To nie jest inicjatywa partii politycznej, to nie jest inicjatywa klubu radnych, to nawet nie jest inicjatywa radnych, mimo że radni formalnie się podpisali. Tak naprawdę radni odpowiedzieli na wnioski mieszkańców, do których do nich docierały, którzy nie akceptują tego, żeby przybywając w ogródkach gastronomicznych, żeby ktoś im dmuchał w twarz dymem tytoniowym. Prawo do zdrowia, prawo do czy świeżego powietrza. Współczesny świat zaczyna uważać jako ważniejsze od prawa jednostki do palenia w obecności innych. Właśnie dlatego, że jest to szkodliwe. Nie znaczy to, że się zakazuje w ogóle jednostce palenia. Ale jeżeli jednostka chce palić, jeżeli chce poddawać się skutkom palenia, niech robi to na własną odpowiedzialność. Wtedy, kiedy nie psuje powietrza innym. Proszę Państwa, ogródki gastronomiczne jest to wizytówka i salon naszego miasta. To wielokrotnie o tym, o tym mówiliśmy. I dlatego tak ważne jest ustanowienie takiego prawa, ponieważ my dajemy jasno sygnał, że w tak ważnym miejscu my dbamy o zdrowie. W tak ważnym miejscu, gdzie przybywa młodzież, gdzie przybywają rodziny, my pokazujemy, że my wprowadzamy tam modę na niepalenie. Pomijam już tak oczywiste argumenty, jak to, że siedzą rodziny, siedzą matki z dziećmi. To nie jest prawda, że tam tylko piwosze i palacze przebywają. To jest po prostu absurd, żeby udowadniać, że tylko piwosze i palacze przebywają w ogródkach. Tam przebywają rodziny również, matki z dziećmi i czasami dochodzi do bardzo niepotrzebnych rozmów na temat. Jeżeli mamy tak mocny dylemat, czy mówić o zdrowiu, czy mówić o prawie do niepalenia, to musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy większe prawa dajemy osobom, które chcą dbać o swoje zdrowie i nie chcą przebywać w dymie tytoniowym, czy większe prawa dajemy osobie, która chce dymić innym w twarz.
Szanowny wnioskodawco, chciałem zapytać pana, ile razy pan był w ogródkach tutaj na naszym rynku, bo ja bywam bardzo często i nie mam z tym problemów. Mówi pan o pladze e, palących. Plaga to jest komarów, ale ja nie widzę plagi palących tutaj na naszym rynku. Mówi pan, że na całym świecie zmieniają się standardy. To nieprawda. Owszem, zakazuje się palenia w restauracjach, kawiarniach, ale trzeba też powiedzieć, że szanuje się tych, co, się, co palą. Na przykład na lotniskach. Na lotniskach są zakazy, ale są tak zwane miejsca, gdzie te osoby, które palą, mają szansę zapalić, czyli tak zwane kamele. To, co pan zaproponował w tej uchwale, to jest czysty populizm.
Trudny dla wyegzekwowania w ogóle. Nie wyobrażam sobie, żebyśmy zabronili tą uchwałą e, palić na naszych ogródkach. Ja muszę Państwu powiedzieć, że jest tyle tych ogródków, że każdy znajdzie miejsce, że nikt nie będzie palił tam. Proszę mi wierzyć, że miejsce, gdzie, będzie, gdzie, gdzie w danym momencie nie będzie osób palących. Także e, uchwała e, czysto, czysto populistyczna, w ogóle, e, tak jak to mówię, no w sezonie ogródkowym. No może i dobrze, no dużo takich uchwał e, PiS proponuje, więc i może ta będzie taka.
W mojej opinii to jest dobry wniosek. To jest dobry wniosek, mimo że budzi takie kontrowersje i nie bardzo rozumiem, dlaczego on powoduje aż takie emocje. Ale sposób jego przeprowadzenia i argumentowania jest dobitnym przykładem na to, jak można zepsuć dobry wniosek. I tym pesymistycznym akcentem kończę tę dyskusję, proszę Państwa. E, proszę o podniesienie ręki.
Dziewięć osób.
Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw?
Dziesięć osób.
Dziękuję bardzo. No to stosunkiem głosów dziesięć do dziewięciu uchwała przepadła. Nie została przyjęta. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, piętnaście minut przerwy.